Witajcie widzowie, znowu będziemy kręcić kebaby z Adamem. I obsługiwać naprawdę
Łytnie.
Hello again. One shawarma.
e, dziwnych ludzi.
O. A on gada głosem dziewczyny, a jest chłopakiem.
Weren't you here before?
Of course, yes, of course.
No to, no to sobie.
It tastes warm.
A może on na kastracji... No czekaj, co?
Nie, on ma twarz za twarzą.
Co? Co ty gadasz?
No weź w kamerę zobacz.
Co to jest? Dobra, y... Ej, czekaj! Zoba- zobaczymy go!
Poczekaj, ja chcę...
Wychodzimy i zobaczymy to.
O.
A co, on nas jumpscaruje? Dobra, ja zamykam.
Ja to zróbmy mu kebaba.
Ja myślę, że nie. Skoro on ma dwie głowy... Ej, w sumie on ma dwie głowy, dlatego powinien nam zapłacić podwójnie.
Forgot to finish my order.
No to po co, kurde?
It's all right.
Pieniądze zmarnowałeś. Wracaj.
I remember for you.
Aha, poszedł. Patrz na jego łeb.
No czyli... O dobra, tu jest! Musimy jeszcze obsłużyć czternaście klientów. To to po prostu się mniejszy z każdą chwilą.
Ty, ja popatrzę na kamerki, a ty rób kebaby.
One shawarma.
Ten jest normalny.
Ja też sobie patrzę na kamerki.
Yellow, I like his socks.
A wiesz, że trzeba jeszcze patrzeć na tył.
Alright, that would be one hundred fifty.
Bo może zawsze być jego coś takiego dziwnego na tyle. Mama, to zawsze trafi, nie dzwońcie do mnie. Nie, ja nie chcę. Ja nie chciałem. No weź się, skiełbaszajcie. Proszę do mnie nie dzwonić. Ja tu kebaby robię z kolegą.
Here you go.
Kolego, weź ty coś rób, bo my się dzielimy tą pensją.
No dokładnie.
No, ja nie mogę! Okej, e, chcesz zjeść moją kupę?
I ja patrzę na kamerki.
Chcesz zjeść jego kupę?
Tak!
No to jedz!
Mogę. A gdzie ona?
No trzeba zaakceptuj. I właśnie teraz zjemy jego kupę.
Gdzie? To akceptuj.
No już zaakceptowany, ale ty ją jesz.
Ja nie... Gdzie ona?
No nie wiem. No i oskamowali nas.
Chłop nam dał dziesięć tysięcy. Znaczy tysiąc za darmo. A to gdzieś widać, jaki my mamy hajs?
No widać.
Ej! Ej, bo za te hajsy można... Można rzeczy kupować. Można taniec dla przyjaciela. Em, przyzwij przyjaciela, że... Nice! Ej, patrz! Chłop, co tam nam tańczy znowu?
One shawarma, please, yeah, and make it quick.
Adam!
Everything here slow today.
Jest to ten.
Co to jest?
Widzisz?
Just give me the shawarma.
Ej, dobra, ta gra zaczyna się robić coraz dziwniejsza.
Don't do that, I can't think like this.
I coraz bardziej creepy, ale nie tak creepy, żeby...
Ten klient jest normalny.
Nie tak...
Ten klient... Ten klient był normalny.
No wiemy, ale ta, ta gra się robi trochę, taka trochę creepy, ale nie tak creepy, żeby, żeby się zasiusiać, tylko taka, że po prostu coś ci ciągle wyskakuje na łeb. I to jest niefajne. Dobra, Adam, weź otwórz to.
Jest jakiś ten dziwny... Otwórz.
Ty otwórz. Czemu my się kłócimy o to, kto ma otworzyć?
Dobra, to... Otwarzam już.
Recharichi richi. O, stary dziadek, staremu dziadkowi dajemy.
Yeah, bang.
No chyba, że ma jakiegoś dziwnego sobowtóra. Ej, Adam, idź zobaczyć, co to jest ten tańczo-, tańczą-, tańczący gościu. Podejdź do niego.
Którego?
No do tego tam tańczącego tam. Za dziadkiem.
Ja go nie widzę, ale idę.
Aha. A ja go widzę, że tańczy.
O, widzę. Hej. Jestem przy nim.
Ło, chłop, co na mnie poleciał. Ej, w ogóle wiesz, że za ten dochód można ożywić kolegę?
Co?
No jak ty zginiesz, to mogę cię ożywić za ten dochód nasz. To jest fajne akurat.
Ja mogę zginąć?
No jak patrz, zginiesz i mamy wystarczającą ilość dochodu, to mogę cię ożywić. To jest akurat mega fajna opcja.
Here you go.
Więc jak chcecie, widzowie, więcej odcinków z kebaba, z tym tutaj oto.
Yeah.
Ej, co jest?
Co się dzieje? Ej, czy to coś nam urosło?
Tak mi się wydaje.
To co, my powinniśmy nie obsługiwać tego dziadka, ale on nam hajs dał. Weź ty, zwalaj ty, jakiś dziwny cośku. Się urodził i od razu problemy nam sprawił.
One shawarma.
O, to ten sam.
And don't make up excuses.
A czemu zamykasz?
My doctor already
Bo to ten sam.
No ale my trzeba dawać tym samym. Chyba.
Sure, that will be one hundred fifty.
Nie wiem, przeczytam to.
Nie. Kiedy go obsłużyliśmy, to nam się powiększyło.
Op. A. Ka- każdy błąd wzywa inspektora. Jeśli ich jest dużo, on cię naprawi. Ej, a teraz to się akurat takie dziwne zaczęło robić.
Ej, poczekaj, za chwilę wrócę.
To a tu? Co jest? To very dziwne. Dobra, open. Dziadku, ja ci... Ja ci mówiłem, że my cię nie chcemy. Sorry, ale skurwasz
Walk all this way for nothing. They shut the window right in my face. No respect for elders anymore.
No i to... No. Eee. Ty ja...
Hi, one shawarma, please.
That's one hundred fifty.
Great, thanks. It already smells amazing.
Dobra, już jest.
Okej, Adam, zrobiłem tak, jak kazałaś, żeby em, wywalić tego dziadka i patrz, co się nam zrobiło z twoim kolegą.
Oj.
Teraz trzeba robić te wszystkie kebaby bezbłędnie.
Mój kolega. Burus.
I zaraz nas zje.
Oby nie.
Musimy zamówić inspektora, który cofnie nasze wszystkie błędy za pięć tysięcy.
Here's your order.
Delicious as always.
A inspektor kosztuje pięć tysięcy. Mhm. Użyj tylko wtedy, gdy inspektor jest już prawie poza piętro. Wewnętrzna kontrola wymaza wszystkie błędy. Dobra.
Hello, can I get two shawarmas? I think I'd also like to get a soda.
Okay, that'll be three hundred fifty.
Okej, z tym typem jest wszystko git. Soda. A, no właśnie dla was. Słuchaj, Adam, jest albo... No nie ruszaj się! No człowieku!
Obrócić?
Już jest obrócony. To jeszcze drugi. I mięsa nam zabrakło.
Nie jest.
To już jego druga szamara. Jeszcze teraz jeszcze piciu.
Here's your shawarma, still hot.
Before I go, may I get your name?
Czy mogę zapytać o twoje imię? Nie.
I don't usually share my private information with strangers. Why would you need my name?
We at the police department were assigned to find a suspect.
<laughs> E, dobra, skoro pan jest z policji, to generalnie niech pan się nie patrzy na to, bo to coś nam wyrosło i my...
And due to several complaints in this area, we have to get your full name for further identification.
I to jest kolega jego. I my tego nie chcemy generalnie, ale to by nam wyrosło i nie wiemy, co z tym zrobić.
Oh, here's a note for you. Please write your name here.
Tak, dobrze, Adam, zasłaniaj.
Co to?
Co to jest?
<laughs>
Nara, zamykam drzwi, z kiełbaszaj. Co cię tak śmieszy?
Yes! That's it! twenty more seconds!
Co?
Co on gada?
Oj! Co się stanęło?
Ej!
Iwit note. Halo? Halo? Ej, ja, ja nie chciałem!
Two shawarma, no grill.
Oj.
Ten jest chyba
Got it, three hundred.
No Adam, no super, twój kolega nam jeszcze bardziej wyrósł, no.
normalny. Mój kolega!
Ja zamawiam anioła. Sorry, ale tak się nie da, zamawiam anioła. Anioł, przywołaj anioła. Wywołuje jeden z an antypowych wydarzeń. Infekcja... Aha, inspekcja, mgła i tak dalej. Użyj go, jeśli chcesz sprawdzić system lub siebie. Nie, dobra, no to zbieramy na kontrolę. Musimy jeszcze na serio mało zrobić tych lawasz. Nie, nie robimy mu, nie robimy mu, nie robimy mu. On miał jakiegoś typa na plecach.
Two shawarma, I was about to order and you slammed the window.
Nie robimy! To jest ten potwór!
Unbelievable.
On ucieknie za chwilę.
Dobra, nie ma go. Jezus. Musimy, musimy zamówić egzorcystę anioła wszystko. Zbieramy pięć tysięcy tysięcy na to. Ten Adam, twojego kolegi, czas się pozbyć. Wiem, że to będzie przykre, ale niestety, twój kolega jest chyba dla nas zagrożeniem życiowym.
Uuu, kolego, nie uciekaj.
Shawarma, now.
Oh my gosh.
That will be one hundred fifty, please.
Dajemy mu.
E, dobra, czekaj.
Dajemy mu, dajemy mu. On jest po prostu brudny.
On jest gigant.
Nie, on jest po prostu brudny.
Dobra, Adam, jeśli potem twój kolega nas zje, no to ja, to ja, to ja nie ręczę za siebie.
Ej, dobra, my mu dajemy tego kebaba i, i uciekamy. Dobra?
No. Ja tyle nie, nie wiem, no.
To od razu jak...
Ej, szczerze, ta gra jest a nawet good, nawet good. Tak trzyma, tak trzyma prawie zawsze.
Przesiadasz?
Nara. Obserwujemy to coś.
E, on już ten.
On ma nogi. Dobra, wracamy.
Chodź, wracamy, Adam. Ej, ta gra na... Jezu!
Grzesiu!
Nie! Inspektor! Ja nie mogę! Inspektor nas dorwał! No cóż, to koniec mojego żywiołu. Ej, nie! Adam! Kliknij w sklepie, możesz mnie ożywić! W sklepie możesz mnie ożywić!
Nie, bo ja zginąłem też.
Aha, no, no to...
Był czarny ekran.
Widzowie, to koniec. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i pa pa.